Witajcie, chwała Bogu. Chcę was pobłogosławić wszystkich, którzy mnie oglądacie, moi braci, siostry oraz ludzi, którzy jeszcze nie przyjęli naszego Pana Boga Jezusa Chrystusa, Zbawiciela naszego, do swojego serca i żyć. Gorąco was zachęcam do tego oraz do czytania Słowa Bożego. Błogosławię was w imieniu Pana Boga naszego Jezusa Chrystusa. Ja bym chciał się jeszcze raz na szybciutko, króciutko, bardzo króciutko odnieść do Eucharystii Kościoła katolickiego, czym dla nich, dla wierzących Kościoła katolickiego to jest Eucharystia, jak się do tego odnosi Słowo Boże. Wierzymy, że podczas sprawowania Eucharystii w czynnościach liturgicznych uobecnia się i staje się dostępna dla nas ofiara Chrystusa. Tak więc przeczytam wam, co na ten temat mówi Pismo. Przeczytam wam z Hebrajczyków 10:10 i sami wyciągnijcie z tego wnioski, co Pismo mówi tutaj w tym momencie na temat ofiary kapłanów, jak to wygląda. Tak więc Hebrajczyków 10:10 z uwspółcześnionej Biblii Gdańskiej. Za sprawą tej woli jesteśmy uświęceni przez ofiarę ciała Jezusa Chrystusa raz na zawsze. A każdy kapłan staje codziennie do wykonywania służby Bożej, wiele razy składając te same ofiary, które nigdy nie mogą zgładzić grzechów. Lecz ten, gdy złożył jedną ofiarę za grzechy na zawsze, zasiadł po prawicy Boga, oczekując odtąd, aż jego nieprzyjaciele będą położeni jako podnóżek pod jego stopy. Jedną bowiem ofiarą uczynił doskonałymi na zawsze tych, którzy są uświęceni. Złożył jedną ofiarę raz na zawsze, a wy wierzycie w to, że to się uobecnia i staje się to dla was jako ofiara Chrystusa na ołtarzu, przemienienie w literalne ciało i krew Chrystusa. Przecież to się w ogóle nie ma nic z tym, co tutaj jest powiedziane, co ja tutaj przeczytałem. Ofiara została raz na zawsze złożona. Jeżeli kapłani będą składali ofiary, jest napisane, a każdy kapłan staje codziennie do wykonywania służby Bożej, wiele razy składając te same ofiary, które nigdy nie mogą zgładzić grzechów. Rozumiecie? Dlatego kapłaństwo to zostało zniesione w momencie, kiedy kapłaństwo, ofiary na ołtarzach, kiedy, ja już to mówiłem w poprzednim filmie, w momencie, gdy Jezus Chrystus złożył doskonałą ofiarę, z którą przeczytałem, jedną raz na zawsze na krzyżu. Nie rozumiem, w co wierzycie.
Ale napisane też jest w Koryntian 1, 11 przez 19. Przeczytam wam to. Bo muszą być między wami herezje, aby się okazało, którzy są wypróbowani wśród was. Tak więc interpretujcie to jak chcecie, sami, ale bez mądrości Bożej, bez poznania Ducha, jeżeli nie przyjmiecie Jezusa Chrystusa jako swojego Boga i Zbawiciela, jeżeli ustami swoimi wyznacie, że Chrystus jest Panem i w sercu swoim uwierzycie, że Bóg wskrzesił Go z martwych, zbawionymi będziecie. Prawda? Rzymian 10 przez 9. A wy myślicie, że wy przez jakieś sakramenty, jakieś inne rzeczy będziecie zbawieni i że w Kościele rzymskokatolickim jest zbawienie. Tylko w Jezusie Chrystusie jest zbawienie, w nikim innym. Tylko On zbawia. Tylko On. Żaden Kościół, żadne sakramenty, żadni tam współodkupicielki i ktoś inny, żaden człowiek, tylko Jezus Chrystus. I mamy sami też dostęp do Boga poprzez Jezusa Chrystusa. Tak więc czytajcie, zachęcam was do czytania sami Słowa Bożego. Odrzućcie nauki, które nie są biblijne. Idźcie za Bogiem, nie słuchajcie człowieka. Mnie też nie słuchajcie, przeczytajcie, sprawdźcie sami to wszystko. Ja wam to przeczytałem 1 do 1 ze Słowa Bożego. Przeczytałem wam, w co wy wierzycie, jak to wygląda na temat, że myślicie, że to jest naprawdę, uobecnia się dla was wszystko i cała ofiara. Ofiara została złożona raz na zawsze. Ja nic nie dodaję od siebie, ani nie odejmuję od siebie. Ani ja nic nie dodaję od siebie do słowa, ani też nie odejmuję od słowa. Bo nie mogę. Ja wierzę biblijnie. Nie jestem, tak jak mówiłem, żadnym nauczycielem. Głoszę tylko Ewangelię. Przekazuję wam to. Nie uważam się za osobę mądrą, bo ja nie jestem osobą mądrą. Nie wywyższam się ponad innych. Jestem zwykłym człowiekiem. Po ostrych przejściach kiedyś, który przyjął Jezusa Chrystusa jako swojego Boga i Zbawiciela. Na swoim przykładzie mówiłem to nie w jednym filmie, że chcę wam pokazać, że Bóg istnieje i po prostu czytam wam Słowo Boże. I to wszystko. A nie jestem żadnym nauczycielem do nauk. Są inni ludzie, prawda? Bo my wszyscy jesteśmy członkami ciała Chrystusowego. Jak mówiłem, jeden jest do prorokowania, jeden nauczania, jeden uzdrawia, jeden demony wyrzuca. Ktoś ma to wszystko naraz. Ja to też mówiłem w innym filmie. I ja jestem zwykłym, prostym człowiekiem. Niewyuczonym też. I To, co ja wam czytam, to jest tylko 1 do 1 ze Słowa Bożego. Nie wywyższam się ponad kogoś innego, wręcz przeciwnie. Służę wam w ten sposób, że przekazuję wam Słowo Boże. I wyzywajcie mnie. Ja widzę, czytam te komentarze, jak wy mnie wyzywacie. I obelgi, jakie w moją stronę lecą i że jestem jakiś... No, a różne tam rzeczy czytałem. To nic, ja się tym nie przejmuję. Wybaczam wam. I zachęcam was wszystkich do, tak jak mówiłem, do czytania Słowa Bożego oraz przyjęcia Jezusa Chrystusa jako swojego Boga i Zbawiciela. Mnie w ten sposób nikt nie... To sobie piszecie też tam niektórzy, nie? Tam te wyzwiska albo te jakieś rzeczy inne, nie? I tak dalej w moją stronę. I mnie to nie zniechęci. Ja mówiłem, ja będę dalej głosił Słowo Boże. Tak jak mnie po prostu Bóg powoła, nie? Bo ja na przykład nie idę i nie... Mówiłem też to w innych filmach, nie idę i nie nauczam sam od siebie, nauczam. Ja nie jestem nauczycielem, przekazuję, mówię, głoszę Ewangelię z prawdą. I nie mówię tego od siebie, bo o, ja sobie siedzę i sobie rozkminiam i może coś tam pójdę wam przekazać. Nie. Ja normalnie sobie dzień spędzam w domu, czytam Słowo Boże, robię swoje też tam jakieś zajęcia. Niestety muszę w domu siedzieć cały czas, nie? No, tak to wygląda z powodu tam moich prywatnych spraw, chorób i tak dalej. Nieistotne to też jest, nie? I czytam Słowo Boże, wiadomo, spotykam się też z bliskimi i spotykam się z bliskimi. No, spędzam dzień normalnie jak człowiek i jeżeli ja dostaję coś na przykład w duchu, coś do mnie przychodzi, myśli, że ja mam, o, w ten sposób mam powiedzieć, to ja tak czynię. Ja niczego nie robię od siebie i tyle, no co, no przecież uważam, że tak jak mówiłem w innych filmach, ktoś tam twierdzi się ze mną, tam próbuje wykłócać, że ja nie jestem upoważniony do czytania Słowa Bożego, do głoszenia tego. Ja już usłyszałem wiele razy, nawet ode mnie z rodziny, i że uważam się za kogoś mądrego, ja mam kogoś słuchać tylko i... Nie, ja nie będę tylko słuchaczem biernym, będę też wykonawcą słowa, tak jak jest opisane, i będę przekazywał, głosił Ewangelię, bo tak nakazał Jezus Chrystus. I ci głosi Ewangelię całemu światu, prawda? Więc ja głoszę Ewangelię. Mówię, czytam Słowo Boże wam, przekazuję wam, jak to wygląda. Czy to was gorszy? Jeżeli was to gorszy, to co ja mówię? Ja już mówię to w innych filmach, idźcie na inne kanały. Jeżeli jesteście tam zagorzałymi katolikami i do was nie dociera to Słowo Boże z prawdą, nie rozumiecie tego, to oglądacie sobie swoich tam ojców, których nazywacie, jakichś Augustynów i innych, gdzie Bóg powiedział jasno, nikogo nie nazywajcie ojcem na ziemi, bo jednego macie tylko ojca, który jest w niebie, prawda? Też to mnie dziwi, że wy tak jakoś tam ich nazywacie. Ale ja wiem, że wy i tak tego nie przyjmujecie ani nic, no to o co wam chodzi? Idźcie na inne kanały.
I oglądajcie tam sobie, tam sobie. I tak sobie żyjcie, nie? Nikt nikogo do niczego nie zmusza, nikt nie musi być też u mnie na kanale. Tak jeszcze raz zachęcam was do czytania Słowa Bożego. Pamiętajcie, trzymajcie się Jezusa i wszystko będzie dobrze. Tylko Jezus. Z Panem Bogiem.